Co, Amber, przyszedłeś pokazać, jaką masz piękną koszulkę? Muszę złapać w takim razie ostrość na twoją koszulkę. <coughs> Aż kaszlu dostałem.
Nie wykrywa twarzy.
No by dobrze, no bo co tam masz, jaką twarz? Nie masz żadnej twarzy. Ty jesteś beztwarzowy, wiesz o tym. To jest Amber. Przywitaj się ładnie, Amber. <laughs> O Boże. Dzisiaj rado- radość nie, nie ma końca, bowiem mam rumianek, nie, a tak na dobrą sprawę to jedziemy sobie dzisiaj na, Krako- na krakowski, Boże. A to ten sam kierunek, Kielecki Fursuitwalk. Wszyscy jesteśmy zadowoleni, bowiem dzisiaj pogoda bardzo dopisuje, będzie aż trzydzieści sześć stopni. E, I ja, jest, ja jestem bardzo zadowolony, bo ja nie będę fursuitował. <laughs> Także za chwilę się pakujemy i jedziemy w kierunku Kielc z Amberem, który oczywiście jeszcze musi zatrzymać na jedzenie. Znaczy ja też, bo jestem głodny. Mam tylko ten rumianek, to wszystko. <laughs> No i muszę jeszcze spakować. A zaraz wam pokażę, jak będzie wyglądało pakowanie.
Dobra, teraz pakowanie królika. Jak wygląda pakowanie królika? Jak, jak widzicie na załączonym obrazku jest już ładnie położony na, na stole, więc trzeba go teraz ładnie ogarnąć. Może jeszcze szczotkę wezmę. W sumie dobry pomysł, żeby szczotkę wziąć. Więc tak, to sobie wsadzimy. Tu jest plecak, więc to wsadzimy do plecaka. Łapy wsadzimy do plecaka razem z ogonem, to żeby od razu złapie, złapie, żeby tak nie łazić w tej i w tamte. Dziękuję za szczotkę, panie kierowniku. Weźmiemy jeszcze to, to jest termoaktywna bielizna, jakby się ktoś spocił i pasek na ogon. To są termoaktywne rękawiczki. Łeb wsadzimy oddzielnie, no i trzeba jeszcze największą część kicka gdzieś wsadzić. Tylko z nią zawsze mam problemy, bo mi do plecaka nie chce wejść.
Czy ja już wam kiedyś wspominałem, że bez wyjazdu do Max Burgers nie ma wyjazdu? No właśnie. Bardzo możliwe, że słyszycie szum, więc postaram się mówić trochę głośniej. Jesteśmy już pojedzeni, także pora się wybierać w kierunku Kielc. Więc lecimy. Czeka nas około godziny i czterdziestu pięciu minut drogi, którą i tak bardzo dobrze już znacie. Więc nie będę wam jej pokazywał, dlatego oto pięknym przejściem, które zrobię ręką, bo nie umiem strzelać. Chciałem tak zrobić, że strzelę palcami, wiecie, że, że będzie fajnie, ale nie umiem strzelić palcami, więc po prostu zrobię tak, przejadę ręką. O tak, znaczy o tak.
I proszę bardzo, właśnie tak chciałem zrobić, tylko teraz się wszystko będzie trząsło, bo kręcę sobie tak na statywie. Dojechaliśmy Kielce. Dwie i pół godziny drogi, bardzo ciężkiej drogi, bo duży, duży ruch. A teraz idziemy zobaczyć, co się będzie działo.
Dex, powiedz proszę, kto jest twoim helperem.
Yy, Enzo Ferrari.
Powiedz coś po włosku.
Pasta mi amore, y, le che cazzo tiramisu właśnie.
Proszę powiedzieć, jak łatwo dojechać jest z Włoch do Kielc?
Y, bardzo łatwo, mamy bezpośrednie połączenie y, makaronowe. Teleportujemy się do paczki makaronu, nie, proszę.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
Co tu się dzieje i dlaczego wszyscy idziemy?
Nie wiem, idziemy prosto przed siebie, żyjemy życie i...
Ale po co my idziemy?
Nie wiem.
Tam się coś na końcu będzie działo?
Zobaczymy.
W Kielcach nigdy nic nie wiadomo, dokąd dojdziesz. Idziesz przed siebie. A na samym końcu może na ciebie czekać... On.
Tak.
<laughs> Gdzie, się, gdzie my idziemy wszyscy?
No nie wiem.
Ale po co my idziemy?
Też nie wiem.
Jakieś kroksy rozdają na końcu, czy co się dzieje?
Podo podo podobno darmowe, darmowe będą głaski na końcu.
Przepraszam bardzo, co pan kręci?
Um, fake taxi.
A to nie. Jak pan się czuje w taką pogodę, proszę jeszcze powiedzieć, bo tak widzę, że chyba panu trochę gorąco ogólnie.
Jest gorąco, ale dajemy radę. Liptonek
To ja ten kamerzysta, dzień dobry, ja jestem ten kamerzysta u, dla Wafla.
No to tu zapraszam.
Oho, oho, będą się bić, to ja idę.
Sam przyszedłem.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Mam Tymbarka, uwielbiam go, generalnie polecam, jest dwanaście na dziesięć, mówiąc dosłownie. On jest jednym z najlepszych, ja zawsze go piję w robocie praktycznie. Jakby najbardziej się staram, najbardziej nawadnia moim zdaniem, najwięcej daje witamin i jest po prostu cudowny.
A co zrobić tak? O,
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
E, dlaczego wszyscy są tacy spoceni?
Nagrywasz mój spocony ryj.
Dlaczego wszyscy są tacy spoceni?
Po prostu jesteś taki gorący.
To bije od ciebie takie ciepło.
Dlaczego jesteś taki spocony? Nie, ty nie jesteś spocony. Jak, jak, jak to robisz, że ty nie jesteś spocony?
Nie ufaj mu. Ludzie, którzy zdejmują heada i wyglądają normalnie, są dziwni.
Jaki majonez jest najlepszy w Kielcach? Kielecki. Proszę Państwa, jesteśmy w Kielcach, a to jest...
Uwaga, Michał będzie skakał.
Michał będzie skakał, uwaga, nie ma roweru,
Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
ale będzie skakał, uwaga. O.
A łapie, wszystko boli.
Upadek wafla po raz pierwszy. Czemu panowie idą przy głośniku?
Eee, lubimy muzykę. Nie, nie wiem.
A czemu pan jest głośnikiem?
Bo mam zakładników.
E, przepraszam bardzo, jak się panu podobał ten park?
A bardzo mi się podoba. Jest zielono.
Du- dużo zielony, co nie? Tak jakby...
Tak, dużo zieleni jest.
Ja się zdziwiłem, że w parku dużo drzew jest ogólnie, to tak... Powiem panu, że w Warszawie takie rzeczy to nie żyją.
Oczywiście, ja, ja nigdy bym się nie spodziewał, żeby było tyle drzew w parku.
U nas tylko beton. Przepraszam bardzo, czy ten parasol ochronny to przed spadającymi futrzakami?
Może podziała.
To ja tu chwilę poczekam. To jest być drugim głośnikiem w tym, tej kolumnie.
Czuję się bardzo głośno i bardzo fajnie bas masuje mi plecy.
A to w Kielcach to jest takie popularne, chodzenie z głośnikiem na plecach?
A tylko przy podstawówkach.
It can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Mój świecący łeb, proszę Państwa, na sam koniec jesteśmy w dworcu, na dworcu P K S w Kielcach, gdzie kończymy ten kielecki Fursuitwalk. Było bardzo fajnie, bardzo dobrze się bawiłem. Jest gorąco, jest trzydzieści dwa stopnie. Dobra, może przestanę tak śmiesznie mówić. I kończymy. Kicek nie dotrwał do końca. To jest, status dzisiejszego walka jest tak. Kicek nie dotrwał do końca, odpadło mu ucho i, i pokem przeżył, więc powiedzmy, że wszystko jest tak, jak powinno być, jest na miejscu.
Bus do Olsztyna przez Warszawę Mławę jest opóźniony około dziesięć minut.
Ej, autobus jest opóźniony, więc to są wszystko, to, to wszystko przez futrzaki dzieje się w Kielcach.
Opóźnienie może ulec zmianie. Za opóźnienie przewoźnik przeprasza.
Dzięki za uwagę.
Autobus do Olsztyna przez Warszawę Mławę jest opóźniony około dziesięć minut.
Facebook, Twitter i inne dziwne rzeczy też do dyspozycji. A ja idę umierać. Do widzenia.
All I need are some better days, cause all I want, and I pray, I believe in the better days.